Kraków zdecydowanie może być spokojny o frekwencję podczas Światowych Dni Młodzieży. Na 8 miesięcy przed rozpoczęciem spotkania już pół miliona osób ze 138 krajów zgłosiło chęć uczestnictwa. Organizatorzy spodziewają się ponad 2,5 miliona osób. To ogromne wyzwanie organizacyjne, ale także ogromna szansa na promocję naszego kraju. Czy uda się ją wykorzystać? Elżbieta Byszewska.
To pytanie coraz częściej pada w polskich diecezjach. Do Światowych Dni Młodzieży w Krakowie jeszcze 260 dni.
Jest to wydarzenie duchowe, jest to wydarzenie na pewno wielka promocyjna szansa dla Polski.
To impreza wielkości ładunku promocyjnego, przynajmniej Euro 2012. To jest coś, co jest porównywalne nawet z Igrzyskami Olimpijskimi.
Swoją obecność oficjalnie potwierdziło już prawie 200 tysięcy Polaków. Wielu młodych ludzi przybędzie także z Włoch, Francji i Hiszpanii. Licznie reprezentowani będą także wierni ze Stanów Zjednoczonych, Brazylii, Dominikany czy Argentyny. Młodzi ludzie zaczną przybywać do Polski już 20 lipca, gdzie w 43 diecezjach będą oczekiwać na rozpoczęcie uroczystości w Krakowie.
Chcemy im pokazać, kim jesteśmy, chcemy zaprezentować im naszą kulturę, jak żyjemy na co dzień, co jemy, czym się cieszymy.
Do pomocy pielgrzymom zgłosiło się już około 5 tysięcy wolontariuszy. Potrzeba 5 razy więcej. Sylwia Oleszczuk była wolontariuszką w Madrycie.
Bardzo mi się spodobało tam. Poznałam wspaniałych ludzi. Z większością z nich utrzymuję kontakty do dzisiaj i stwierdziłam, że no, na pewno muszę wziąć udział jako wolontariusz.
Coraz więcej Polaków otwiera dla pielgrzymów także swoje domy. W tej rodzinie grafik na Światowe Dni Młodzieży dokładnie rozpisany.
Znaczy wszyscy będziemy się zajmować nimi.
To wdzięczność za gościnność i pomoc, jakiej sami doznają w drodze na Jasną Górę.
Ludzie podejmują nas w Polsce bardzo serdecznie. Chcemy też troszeczkę z takiej potrzeby serca, przyjąć też pielgrzymów z całego świata.
Szacuje się, że do Krakowa przyjedzie znacznie więcej osób niż było kilka lat temu w Madrycie i niewiele mniej niż 2 lata temu w Rio de Janeiro.
Ojczyzna nasza Polska będzie miała z tego ten wielki duchowy pożytek, który jest niewymierny, ale także ten pożytek, że staniemy się dzięki tym 2 milionom ludzi znanymi bardziej na całym świecie.
Muzeum Narodowe w Krakowie dopina umowę na wypożyczenie około 200 wybitnych dzieł sztuki ze zbiorów watykańskich. Pielgrzymi mają szansę zobaczyć prawdziwe arcydzieła.
Będą to dzieła z bardzo ważnych kolekcji na czele z Muzeum Watykańskim.
W Brzegach pod Wieliczką, w pobliżu ołtarza, gdzie papież Franciszek 31 lipca odprawi pożegnalną mszę świętą, powstaje właśnie dom, w którym po zakończeniu Światowych Dni Młodzieży wsparcie znajdą niepełnosprawni i osoby starsze. Elżbieta Byszewska, Wiadomości.